Aspartam, czyli E951. Trutka na szczury, spożywana przez ludzi. Niektórzy twierdzą, że to słodka śmierć. Włoscy naukowcy z Fundacji Ramazziniego przeprowadzili badanie z użyciem aspartamu na szczurach. Przez 159 tygodni obserwowali je i karmili pożywieniem zawierającym E951. Zaobserwowano, iż w zależności od przyjmowanej dawki szczury chorowały na białaczkę, chłonniaki, nowotwory nerek i inne. Dawki były mniejsze aniżeli te, które dopuszczone są dla ludzi. Łatwo sobie wyobrazić, iż opanowane chorobą szczury szybko umierały. Jeżeli więc aspartam to taka znakomita trucizna na szczury, jak reaguje na nią organizm ludzki? Kilka słów wyjaśnienia. Aspartam to sztuczny słodzik, który znalazł zastosowanie w ponad 6000 produktów spożywczych. A miliony ludzi na całym świecie spożywają go niemal każdego dnia. Według Światowej Organizacji Zdrowia WHO dopuszczalna dzienna dawka tego słodzika to 40 mg na kilogram masy ciała. Natomiast warto wspomnieć o eksperymencie jednego z naukowców, który w ogóle nie został ukończony z powodu wystąpienia działań niepożądanych. Ilość aspartamu podawana uczestnikom tego eksperymentu w tym przypadku wynosiła 30 mg na kilogram masy ciała dziennie. U trzech osób wystąpiła silna depresja, pomimo tego, że nigdy wcześniej nie była u nich zdiagnozowana. Aspartam podejrzany jest przede wszystkim o powstawanie nowotworów mózgu. Niektórzy twierdzą, że to neurotoksyna zaburzająca syntezę białek, przewodzenie impulsów w synapsach i w strukturze DNA. Wywołuje różne pozornie niepowiązane ze sobą objawy.
Po wypiciu metanolu skutki widać od razu. Natomiast aspartam działa inaczej. Gromadzi się w organizmie, powoli zaburzając system hormonalny i pracę mózgu. Aspartam składa się z trzech podstawowych związków. Są to metanol, odpowiedzialny za utratę wzroku, wręcz ślepotę, kwas asparaginowy, przyczyniający się do powstawania raka mózgu i fenyloalanina, zaburzająca nasze emocje, prowadząca do depresji i złego samopoczucia. Poza aspartamem mamy szereg innych słodzików, które oczywiście są syntetyczne i w nadmiernej ilości szkodliwe. No właśnie, w nadmiernej ilości. Co to oznacza? Mamy tak zwaną dopuszczalną dzienną normę do spożycia, ale czy można temu wierzyć? Wyobraźcie sobie sytuację, w której każdy obywatel czyta etykiety produktów i zlicza, ile tego spożywa dziennie. Po drugie, czy coś podawane codziennie, nawet w tak zwanych normach, jest naprawdę zdrowe? Przecież każda choroba przewlekła to zbiorowisko norm tworzonych przez lata. Zwróćmy uwagę na choroby cywilizacyjne, jak na przykład nowotwór. Jest on wynikiem zakwaszenia organizmu na poziomie komórkowym, co równa się śmieciowym jedzeniem spożywanym przez minimum 8 lat. Poniżej najczęściej używane substancje słodzące, których najwięcej znajduje się w słodzikach i produktach light lub tak zwanych 0%. I tutaj wymienię E950, acesulfam K, E951 aspartam, E952 cyklaminiany, E945 sacharyny, E955 sukraloza i E962 sól aspartamu i acesulfamu. Rzec można, że te syntetyczne substancje słodzące, a zwłaszcza aspartam, znajdują się wszędzie, praktycznie wszędzie. Obecne są w niskokalorycznych jogurtach, owocowych napojach gazowanych, płatkach śniadaniowych, gumach do żucia, sosach do lodów, syropów do kawy, słodzikach, keczupach, ciastkach bez cukru, napojach różnych, bardzo różnych napojach, batonikach odżywczych, miętusach, drażetkach odświeżających oddech, w kakao błyskawicznym. Krótko mówiąc, jeśli chcecie żyć zdrowo, słodziki i produkty 0 Kalorii powinny trafić na wydłużającą się listę rzeczy, od których powinniście trzymać się z daleka.